Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony KayProYoutube. KayPro po prostu w sumie. I dzisiaj spróbuję usiąść znowu przy nocy trzeciej, czyli według mnie trudniej nocy i mam nadzieję, że uda mi się ją zrobić. Przygotowałem się bardziej, mam ułożoną nawet strategię do tego i mam nadzieję, że tym razem mi się uda pokonać te nieszczęsne animatroniki. Tutaj właśnie wam się wyświetliła lista ostatnich osób, które zasubskrybowały mój kanał. No i co? Lecimy do filmu. Dobra. Więc yy, jesteśmy na trzeciej nocy, tak, trzeciej. Czyli tej według mnie najtrudniejszej. Więc tak. Mm. Mam przygotowaną strategię, żeby tak, najpierw patrzymy korytarz, potem wentylację i kręcimy pozytywkę i tak musimy powtarzać. I według mnie może to się udać. Nie próbowałem tej strategii, ale mam nadzieję, że siądzie. Mm, więc tak. Dobra, muszę też nie marnować światła na... W końcu Fox jest. I muszę uważać na wentylację, bo na live'ie, który robiłem dosłownie przed chwilą, taki Bonnie mi wszedł od razu do biura. Oj. Więc dobra. Oby się udało. Dobra. Dobra. Oby się udało. No, mam tu pewne utrudnienia w postaci mojej świnki morskiej, którą muszę zaraz nakarmić. Więc po tej nocy od razu spróbuję, pójdę nakarmić. Zizia. O, Boniak. Super. Dobra. Kurde, przypadkowo wyłączyłem kamerę.
Dobra, jest już druga w nocy. Nie widzę nikogo. Cały czas słyszałem, że w wentylacji ktoś był. O, no. No i dupa, zabije mnie. Przynajmniej tak myślę. Ty, nie zabił mnie. Hu, jak stoi. Ty co? Nie zabił mnie. Ale się tak wystraszyłem. Te! Chica już mnie musi zabić. Aż takiego dużego farta nie mam. Dobra. Ty! Przeżyłem. Nie on. Przeżyłem. Przeżyłem, co jest? Jo. Dobra. Bonnie jest tutaj. Stres czuję. No nie, jak tylko... Dobra. Ej, dobra, ta strategia nawet działa. Dobra. Już jest czwarta. Ło. Dobra. Dobra, może się uda do piątej przeżyć. Przynajmniej mam nadzieję. Dobra, gdzieś w wentylacji. Balon.
Dobra, tym razem mnie zabija. Czuję to. Tak pięknie nie może być. No nie gadaj. Ty, przeżyłem chyba. Co? O kurde, bo Foxy zaraz będzie skakał. Dobra, piąta. Błagam. Nie, Chica, nie. Chica, błagam. Dobra. No, powiem, że czuję stres. Dobra. Dobra. Jest! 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 Mamy to, widzowie.
O, od razu lepiej.
Jest! O, czyli ta strategia działała. Oj. Co jest, jak się gapi na mnie? Co? Freddy? Bonnie? A to my nie... Czyli musimy być Shadow... Shadow Freddy. Skoro stoi tu Chica, Freddy i Bonnie, a my jesteśmy w takim razie Shadow Freddy. A, no i znowu It's Me. Dobra, widzowie. Ja idę nakarmić świnkę i przechodzimy czwartą noc. Dobra. Siódma noc. Znaczy siódma, czwarta. Nie wiem, jak będzie wyglądać. Ja, co to tak szybko spadło? Co? Aha. Nie minęło. Może z dziesięć sekund minęło? A tu już się ruszyło. Foxy! Tego nie przejdę.
Dobra, to będzie trudna noc.
No i co, fikasz, fikasz, co tam, mam cię połamać, mam cię połamać, no i co, no dawaj, no, no dawaj, no, no, no dawaj, no, no dawaj, no co, no tak, no chcesz, no tak, dawaj, no chodź, no chodź, no, no, no chodź.
Jak widać. Fajnie, jakby się udało ją zrobić kiedyś.
Ja czekam, no dawaj, no.
Dobra. Dobra, to jest trudne. I to naprawdę trudne. Jak widać z ich prędkością. Naprawdę się szybko poruszają te animatrony. Ciekawe, jak będzie w trzeciej części. Dobra. Dobra, robię podobny schemat jak wtedy. Oj. No i koniec. No i koniec. No. Trudna noc, trudna. Dobra. Widzowie. To będzie na tyle w tym odcinku. Myślę. I nie wiem, kiedy wrzucę następny odcinek, ale wtedy no raczej już przejdę tą czwartą noc. Chyba to nie będzie tak dłużej trwało niż to, co wcześniej wrzucałem. No i co? Obejrzcie też poprzednie filmy. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. A my widzimy się w następnym odcinku. No i cześć.